Witam Was na moim kanale. Kupiłem sobie na AliExpress taką mini bezprzewodową drukarkę kolorową i właśnie dzisiaj chciałem Wam ją zaprezentować, zwłaszcza że teraz mamy okres dużych przecen na AliExpress. Black Friday to fajny okres na zakupy, zwłaszcza że zbliżają się święta. Ja często kupuję w AliExpress nawet baterie do prysznica, a także różne akcesoria do dronów. Znajdziemy tam produkty, których nie znajdziesz w sklepie polskim, a jeżeli już nawet znajdziesz, to z pewnością dużo drożej niż na AliExpress. Dostawę otrzymuję poniżej 14 dni, ale ważne, żeby sprawdzić sprzedawcy, czy na pewno to jest sprzedawca godny zaufania. Wracając do naszej mini drukarki, ja wybrałem sobie wersję z kartridżem kolorowym, to znaczy się, by móc drukować w kolorze. Oczywiście ten kartridż pozwala mi również drukować czarny kolor. Tych drukarek jest tak wiele, że pozwoliłem sobie zamieścić link do opisu tego filmu. Wcześniej kupiłem już sobie drukarkę podobną, która kosztowała 2 razy więcej, a drukuje tylko w czarnym kolorze. Dlatego tak ważny jest dobór odpowiedniej oferty do własnych potrzeb. W zestawie poza samą drukarką otrzymujemy instrukcję obsługi nie w języku polskim, mamy kartridż, przewód do ładowania, a także dostałem dwie tekturki po to, żeby równo drukować, chociaż te tekturki są na tyle miękkie, że za bardzo się nie przydadzą. Pod klapką znajdziemy wysuwany gumowy czyścik do oczyszczenia dyszy drukującej. Obsługa tej drukarki jest banalnie prosta. Otwieramy klapkę, przesuwamy ten pierwszy przycisk po to, żeby otworzyć obudowę i wsunąć kartridż. Najpierw kartridż oczywiście odbezpieczymy. Zakładam, że drukarkę macie naładowaną, więc wystarczy teraz nasz telefon, nasz smartfon połączyć poprzez Wi-Fi z samą drukarką i w tym celu musimy włączyć przycisk pod klapką, ten off-on. Przesuwamy z off na on, drukarka się włączy. Znajdziemy w Wi-Fi taką nazwę MBrush i wbijamy hasło. Hasło zazwyczaj standardowe to jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kolejny krok to trzeba zeskanować ten kod QR, który znajduje się na klapce. Jeżeli go zeskanujemy, automatycznie przechodzimy do strony, z którą się łączymy i tam zamiast aplikacji to właśnie w tym miejscu możemy tworzyć napisy, wkleić zdjęcie i drukować. Drukarka będzie się łączyła z telefonami, z Androidem, z iPhone'ami, a nawet z komputerem. Ja nie ukrywam, że mi najprościej zrobić sobie napis poprzez zdjęcie JPG. Najłatwiej mi jest w Paincie lub w innym programie do tworzenia napisów, obrazów. Tworzę sobie dany rysunek, a potem wrzucam poprzez tą aplikację do drukowania. Oczywiście możemy bezpośrednio napisy stworzyć w samej drukarce, ale prościej jest zrobić sobie to w komputerze i przerzucić to do drukarki do wydruku. Pokażę Wam teraz tą moją wcześniej kupioną drukarkę za ponad 600 zł. Do niej sam kartridż z czarnym tuszem kosztuje ponad 300 zł. W jej przypadku musimy pobrać sobie aplikację i już w tej pobranej aplikacji tworzymy różne wzory, napisy, możemy wklejać różne zdjęcia, podobne działanie, przy czym tutaj robimy to wszystko w aplikacji, którą pobieramy, czy to na Android, czy to na iPhone'a, czy to do komputeru. Drukuję dość podobnie do tej drukarki kolorowej, ale jest znacznie droższa. A do czego taka drukarka może się przydać? Naprawdę super zabawa i to nie tylko jeżeli chodzi o drukowanie na kopertach różnych napisów, podczas urodzin, różnych imprez okolicznościowych, na butelkach możemy sobie nadrukować co chcemy, zeszyty szkolne, walizki, wszystko możemy sobie opisać, zaznaczyć, że to jest nasza własność, etykiety sklepowe, a także kody QR. Wyobrażam sobie, że ktoś drukuje kod QR na przykład na jakimś tam plakacie na przystanku. Oczywiście jest to zabronione i jest to wykroczeniem, ale ciekawy pomysł na szybką reklamę. Widziałem filmy, w których te drukarki były wykorzystywane do nadruku na kawie czy też na innych przedmiotach spożywczych. Ja tego nie próbowałem, nie chcę sobie niszczyć drukarki, zresztą i tak bym prawdopodobnie nie wypił kawy z tego typu nadrukiem. Jeśli chodzi o drukowanie na ciele, to nie ma problemu na gładkich powierzchniach typu plecy, w ręce dzieci. Natomiast jeżeli chodzi o taką owłosioną rękę jak moja, to niestety chyba za bardzo dociskałem drukarkę i ten cały tusz się rozmazywał. Jeżeli chodzi o palce, takie gładkie powierzchnie, gdzie nie ma jakichś włosów, spokojnie możemy drukować. Umyjemy potem cały wydruk pod wodą, troszeczkę to trwa, ale mydełkiem spokojnie schodzi. Mogę sobie wyobrazić, że w jakichś nieuczciwych sklepach będą fałszowali daty terminów przydatności produktu do spożycia. Bez problemu da się wydrukować datę, czy to będzie opakowanie szklane, butelka, czy to będzie jakaś torebka typu zupa chińska. Bez problemu zrobimy nadruk i faktycznie ta data wygląda, jakby była oryginalnie nadrukowana przez producenta. Ale możemy to sprawdzić, wystarczy zwilżyć nasze palce i potrzeć ten wydruk z terminem do przydatności danego produktu. Jeśli tusz się będzie rozmazywał, to prawdopodobnie sprzedawca w danym sklepie coś tutaj fałszował. Ja naprawdę polecam tą drukarkę, zwłaszcza w takich cenach do 400 zł.
Osobiście polecam wariant z kartridżem do wydruku w kolorze. Jeśli masz dodatkowe pytania, śmiało napisz je w komentarzu, na pewno Ci odpiszę. Na dniach opublikuję recenzję dronów DJI Neo w porównaniu z Hover Eye X1 Pro wraz z akcesoriami, to z diodami kupionymi właśnie na AliExpress, także subskrybuj ten kanał, a nie ominą Cię filmy o ciekawych gadżetach, które prezentuję właśnie na moim kanale. Link do oferty, z której ja wybrałem moją drukarkę, macie w opisie do tego filmu, ale pamiętajcie o Black Friday na AliExpress, być może znajdziecie tą drukarkę w jeszcze lepszej ofercie cenowej. Dzięki serdecznie za uwagę, do następnego razu, hej!